Cześć, witajcie. Dzisiaj nagram coś o aucie, którym jeżdżę na co dzień, tak jak obiecywałem. Opowiem co i jak. Nie mam doświadczenia w kręceniu, opowiadaniu o samochodach, ale coś, coś wymyślimy. Właśnie nawet nie wiem, gdzie kamerę umiejscowić, żeby dobrze do Was mówić. Znalazłem fajną miejscówkę, na spokojnie będzie tam można sobie nakręcić. Poryczymy silnikiem. Na przykład. Uuu. Uhuhu. I opowiem, co to za autko. Przyznam, że jest brudne, bo go nie myłem. Zrobiliśmy kawałeczek trasy. Pogoda jest jaka jest. Oprócz tego auto jest kolorowe. Czemu jest kolorowe? No dlatego, że w tamtym roku, mieszkając w Niemczech, trochę się nudziłem. Dałem się koledze namówić na to, żeby go okleić. Okleić. Auto oryginalnie, jak kupiłem, było koloru wiśniowego. Koloru wiśniowego i postanowiliśmy okleić je folią niebieski mat. I postanowiliśmy zrobić to we dwóch bez doświadczenia żadnego. Miało to potrwać chwilę, <laughs> a wyszło, wyszło jak wyszło. No i teraz auto całe jest do lakierowania lub do oddania go na profesjonalne oklejanie. Co ciekawe, za oklejanie powiedzieli mi tysiąc, fu, przepraszam, dziesięć tysięcy czterysta złotych w firmie, bo jest to trochę większe auto. I stwierdziliśmy, że samemu wyjdzie taniej i się czegoś nauczymy. No i wyszło praktycznie dwa razy drożej. No bo trzeba liczyć to, że wtedy miałem do lak-, przed oklejaniem do lakierowania miałem tak naprawdę tylko zderzak przedni i tylny, gdzie mnie ktoś uderzył na parkingu. A teraz mam praktycznie do lakierowania całe auto. Dlaczego całe? Dlatego, że gdzieś niegdzie gdzie porobiliśmy jakieś zaprawki, klamki nam nie szły z oklejaniem, to pomalowaliśmy je na niebiesko. No i teraz trzeba... No zresztą zobaczycie z zewnątrz, jak wygląda tragicznie. Jest też trochę zniszczony w środku, dlatego że Amerykańcy mają dosyć słabe tapicerki skórzane. Osobiście mi to nie przeszkadza, dlatego że w tej chwili to jest auto wół roboczy. Więc tego nie robimy. Ogarniemy to, jak, jak uporamy się z kamperkiem. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Skąd pomysł na takie auto? Wcześniej przed Lincolnem jeździliśmy Mercedesem S pięćset po lekkich modyfikacjach A M G. Bardzo fajna, komfortowa fura. Też praktycznie najwyższej wersji wyposażenia.
I, i Madzi się spodobało coś wyższego, dlatego że no, tamtego mieliśmy mocno, mocno, mocno niski był. I Madzi się zamarzyło coś większego. Wpadł jej w oko Jeep Grand Cherokee. Jeep Grand Cherokee, więc stwierdziłem, okej, no to, to kupimy Jeepa Grand Cherokee, nie ma problemu. Ale zacząłem przeglądać internet, no tych Jeepów jest bardzo dużo. Mi osobiście jakoś to wnętrze tak nie do końca odpowiada. I jakiś oglądaliśmy film i wpadł w Madzi oko, mówi, o ten jest fajny, ten jest amerykański film oczywiście, i mówi, o ten jest fajny. A był to Cadillac Escalade. Więc pomysł Jeepa od razu padł. Zaczęliśmy szukać Cadillaca Escalade. Oczywiście tylko w wersji przedłużanej. Tylko w wersji przedłużanej. Ale no ciężko było. Było kilka egzemplarzy, ale mocno, mocno, mocno zjeżdżonych. Więc stwierdziliśmy, że, że nie. I trafił się przez przypadek G M C Yukon Denali X L, czyli to jest taki Cadillac, Cadillac, Cadillac Escalade. No, praktycznie to samo. Pojechałem po to autko, kupiłem to autko i po dosłownie <laughs> piętnastu minutach, może ze cztery kilometry odjechałem i pani wymusiła mi pierwszeństwo, wjechała na krzyżówkę, uderzyła mnie, uderzyła mnie w bok i wepchnęła mnie czołowo pod busa, więc to auto rozbiłem. Tam wyszła szkoda całkowita. No i Lincoln Navigator wpadł przez przypadek. Wpadł przez przypadek. Nie braliśmy go wcześniej pod uwagę, dlatego że z tej całej plejady Amerykańców yy, Navigator pali najwięcej. Palił najwięcej, to było auto takiej klasy już Total Lux, takiej już najwyższej, wyższej. I obawialiśmy się, no nie znając wtedy realiów, obawialiśmy się trochę dostępności części. Ludzie mnie, którzy gdzieś właśnie, znowu do tego nawiążę, tak niektórzy mi piszą w komentarzach, coś co gdzieś kiedyś słyszeli. Dostałem radę od ludzi, coś, coś gdzieś kiedyś słyszeli, że wujek miał sąsiada, ten sąsiad miał stryjka i ten stryjek miał jakieś amerykańskie auto. Ale nie dodał, że to było w latach siedemdziesiątych, gdzie dostęp do części nawet polskich samochodów był, no nie istniał. Więc no w dzisiejszych czasach to już tak nie jest. Nie bójcie się amerykańskich aut. Jedyny minus z tego Lincolna, którym jeżdżę, mam go pięć lat, to jest tylko i wyłącznie spalanie. To jest tylko i wyłącznie spalanie. Oczywiście mamy też tu instalację gazową, ale z tym gazem różnie bywa. A poza tym nie ma się co przyczepić. Naprawdę auto od pięciu lat przeżyło z nami niesamowite wycieczki. Były miesiące, że robiliśmy po dziesięć tysięcy kilometrów i nigdy najmniejszego problemu z nim nie było. I co? No mogę polecić każdemu. Mogę polecić każdemu. Nie wiem, dlaczego ludzie gdzieś tam na forach, jak te, te Suburbany, czy na przykład te Tahoe, Czy hamery, co chwilę się ludziom psują, siadają napędy, skarżą się na bardzo słabe hamulce. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Ja nie mam tu najmniejszych problemów. Hamulce są siekiera. Hamulce są siekiera. Druga kwestia to, że wszystkie rzeczy ściągam ze Stanów. Tu w tym aucie nie ma nic, co jest nieoryginalne. Wszystko, nawet olej, filtr oleju, wszystko, wszystko ściągam oryginalne, tak jak producent zalecił. Nie jest to wcale jakoś tam bardzo drogie. No i może to daje tą niezawodność. Niezawodność. Stwierdziłem, że nie stać mnie na to, żeby w Polsce kupić do niego olej. Dlatego, że takich olejów tutaj nie ma. Od lat już ogólnie do samochodów swoich nie lałem olejów kupowanych w Polsce, bo uważam, że są tragicznej jakości. No i tu wszystko sprowadzam sobie ze Stanów. No co, do tej pory, to później pewnie powiem w filmie, że, że zawieszenie żeśmy zmieniali. Dwukrotnie zresztą. Ale to bardziej widzi mi się było za drugim razem. Za pierwszym też. <laughs> I co, wymieniłem tu klocki hamulcowe. Przód, tył. Przód już dwa razy, no ale zrobiliśmy kupę kilometrów, już przeszło ponad dwieście tysięcy. Ponad dwieście tysięcy, tak, w niecałe pięć lat. I co? Wymieniłem jeszcze... A, no to co nagminnie siada, czyli łączniki drążka stabilizatora z przodu. No to myślę, że to po prostu drogi. Drogi europejskie go wykańczają. O i właśnie... A, i sworznie, sworznie wymieniłem z przodu i wahacze górne. A to mówię, to nie były jakieś kosmiczne pieniążki. Dlaczego kupuję oryginały? Dlatego, że raz kupiłem, spieszyło mi się, na, na amerykańskie trzeba czekać, i kupiłem łącznik stabilizatora firmy bez firmy. I nawet wizualnie jest zupełnie inny, dlatego że oryginalnie te, co ściągałem ze Stanów, czy, łącz, czy sworznie, czy, czy właśnie te łączniki mają kalamitki. Młodsi widzowie pewnie nawet nie wiedzą, co to jest. W autach osobowych praktycznie niespotykane w dzisiejszych czasach. W ciężarówkach i owszem. I oryginalne mają kalamitki, no to o czymś to świadczy, prawda? A ten zamiennik chiński, co wsadziłem na drążek, no jeden miałem oryginalny w zapasie, jeden wsadziłem chiński, no i nie trzeba się długo <laughs> domyślać, że ten chiński no nie wytrzymał naprawdę. Bardzo szybko, bardzo szybko strzelił. Więc nie, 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 rada na przyszłość. Amerykańskie auto, starajcie się części kupować oryginalne. Nic nie kombinować, bo to się zemści. To się naprawdę na was zemści. Bardzo szybko. Co tu jeszcze? Problem z amerykańskim był duży problem z przeglądem. No bo to auto jest, no nie ma do niego odpowiednika lamp europejskich, ani przednich, ani tylnych. No do większości Amerykańców jest odpowiednik, czy był na Szwajcarię, czy na Europę w ogóle, no to to lampy są. Do mnie niestety nie ma. Więc to był lekki problem.
Ale tak to całkowicie bezawaryjne auto, godne polecenia. Śmiało kupujcie. No i co? Drugie to, że jest bardzo rzadko spotykany. Osobiście przez pięć lat jak jeżdżę, raz spotkałem się pod Poznaniem z takim, oczywiście sobie machnęliśmy, na polskich tablicach rejestracyjnych był. I w tamtym roku we Włoszech na C P N-ie spotkałem się z Węgrem. Był na węgierskich tablicach, też sobie chwilę pogadaliśmy. Bardzo, bardzo fajny starszy pan. I tak nie ma, nie ma auto praktycznie, no mówię, no tyle, tyle jazdy przez tyle lat, no dwa razy się minąłem. Raz widziałem za płotem, w Niemczech stał na warsztacie, ale stał na amerykańskich tablicach, więc pewnie jakaś pokazówka. No i w Zielonej Górze swego czasu w dyskotece Demon był taki democar, ale z informacji z pierwszej ręki wiem, że ich ponoć koszty przerosły. Ja uważam, że koszty serwisu są no, dosyć niskie w porównaniu do aut na przykład wcześniejszych, które posiadałem, typu Mercedes S klasa, gdzie wszystko kosztuje razy cztery w porównaniu do Mercedesa E-klasy. No i w, tam jeździł przez chwilę to, to autko jako democar, miał takie wielkie głośniki na dachu i jakąś tam muzykę rozprzestrzeniał, ale już go dawno, dawno, dawno nie ma. Więc auto niespotykane, co wiąże się z tym, że dużo ludzi zaczepia, szczególnie jak gdzieś tankuje, gdzieś tankuje benzynkę. Chwilę to jest trwa, bo tu wchodzi prawie sto dziesięć litrów. Najwięcej to sto sześć litrów udało mi się zatankować do niego. Spalanie. No spalanie jak jedziesz spokojnie po trasie to jest dziewiętnaście litrów. Znam, no nie osobiście, ale znam gościa w Polsce też ma Lincolna, takiego jak ja, identycznego i mówi to samo, poniżej dziewiętnastu jakbyś nie jechał. Mówimy to o napędzie tylko na tył, bo jak raz jechałem nad morze załadowany, mocno lało, jechaliśmy, jechaliśmy w sześć osób, jechałem na czterech napędach, to z dwadzieścia pięć litrów zeżar benzyny, więc, więc dosyć dużo. W mieście od trzydziestu dwóch do trzydziestu sześciu, jak się jeździ tak w miarę normalnie. Mój rekord jak od świateł ostro, to zatankowałem pod sam korek, po mieście zrobiłem dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów tak ostro i znowu pod korek weszło równe pięćdziesiąt litrów, więc dosyć, dosyć można powiedzieć sporo. Dosyć sporo. Do silnika wchodzi mało oleju, bo bodajże chyba siedem i pół litra. Do skrzyni biegów wchodzi piętnaście i pół litra oleju. Jest to automat, piętnaście i pół litra oleju, więc no jest, jest co wymieniać. Ja zaraz po zakupie, chociaż właściciel zapewniał mnie, że jest wymienione, to na wszelki wypadek nie do końca ufam ludziom, ale no akurat był rzetelny sprzedawca i faktycznie się okazało, że były oleje zmieniane, no ale jak już kupiłem, pojechałem na, na serwis olejowy, no to, to kazałem panom wymienić, chociaż mówili, że oleje są dobre. Wymieniłem olej w skrzyni, w skrzyni, w mostach, w reduktorze, w, w silniku, więc całkowicie komplet wszystkich filtrów, wszystkich, wszystkich olejów poszedł. I cieszyłem się jazdą naprawdę bezawaryjną.
I myśleliśmy o zakupie nowszego, nowszego modelu nawigatora, czy tam też w tamtym roku wzięło mnie, żeby kupić Mercedesa S sześćset czy S sześćdziesiąt pięć A M G nawet sobie znalazłem, ale, ale stwierdziłem, że nie ma sensu, to szkoda pieniędzy na zabawkę, którą chwilę gdzieś tam sobie pojeździć, już lepiej sobie z jakiejś wypożyczalni wziąć jakieś tam lepsze autko i tyle. No też mój światopogląd trochę zmienił. Już gdzieś mam inne podejście do tego typu rozrywek. Dobra, no nie nudzę. Nie nudzę, jedziemy, jedziemy nakręcić coś. I tyle. <laughs> Do, do zobaczenia na, na kręceniu. Bardzo Was przepraszam, ale nie wiem dlaczego. Reszta filmu, gdzie prezentuję wszystkie, no, w środku i z zewnątrz, opowiadam więcej. Nie idzie tego w ogóle wrzucić do programu, żeby to pomontować. Więc na dzień dzisiejszy wrzucam to, co mam. <clears throat> Myślę, że troszkę Was zadowoli. A postaram się jak najszybciej dokręcić i, i zmontować porządnie resztę pojazdu, czyli prezentację z zewnątrz, wewnątrz. No, historię już autka trochę poznaliście. Kawałek go z zewnątrz też widać, silnik słychać, więc myślę, że będzie <laughs> ok. A resztę postaram się jak najszybciej naprawić. Wrzucam, żebyście mieli jakąś tam rozrywkę, żebyście się nie nudzili i nie zapomnieli o mnie. A przy okazji chciałem podziękować jeszcze raz <clears throat> ludziom, którzy wpłacili dla nas pieniążki na zrzutce. Pieniążki wypłaciliśmy ostatnio, żeby sprawdzić, jak to wszystko działa. Faktycznie odbyło się to bez żadnych problemów. Pieniążki bardzo szybko trafiły na nasze konto. Dzięki temu zjedliśmy za wasze pieniążki burgery z Madzią. Więc bardzo, bardzo jeszcze raz dziękujemy. I do usłyszenia, do zobaczenia w następnej produkcji. Cześć.